Cześć. Witajcie w kanale SprytnyDom. Chciałbym wam pokazać dziś postępy, mianowicie piana pur. Piana pur nam wjechała. Zacznę może odtąd, pokażę wam, jak to wygląda. <laughs> Wygląda jak takie chmury, które są na suficie. Kształt jest taki niejednorodny, bo nie da się idealnie natrysnąć piany. Dlatego też wcześniej tak ważne było zamontowanie haków. One tutaj są no tak na styk, to się delikatnie przytnie i generalnie te profile się rzuci. Wcześniej jeden z wykonawców, który robił haki, zaznaczył linię tak, aby było wiadomo, jak krokwie po prostu lecą, żeby można było wyznaczyć linię skosu, a w zasadzie linię, linię tutaj sufitu, więc to będzie przygotowane. Dlaczego zdecydowaliśmy się na pianę pur? Z kilku względów. Pierwsza sprawa, to o czym mówiłem wcześniej, czas wykonania. Panowie zabrali się tak naprawdę za to o godzinie, byli tutaj siódmej trzydzieści. Co prawda robili do godziny dziewiętnastej, ale zrobili wszystko. Zrobili wszystko tak, jak powinno być. Co więcej, mamy tutaj dokładnie, znaczy ciężko tak jednos-, jednoznacznie powiedzieć, ale jest od trzydziestu trzech do nawet czterdziestu centymetrów grubości, jeżeli chodzi o pianę. Przy oknach jest znacznie grubiej, bo nawet pod, pod czterdzieści dwa. Na przykład tutaj panowie mówili, że nie byli w stanie, no, ze względu na schody po prostu tutaj dosięgnąć, więc na dużym ciśnieniu ładowali z większej odległości. Tutaj widzicie, ile jest okna, ile jest regipsa i jak grubo jest piana, prawie jest na równo, a tu jest bodajże chyba czterdzieści centymetrów, więc jest nawalone tego naprawdę dużo. E, zakładając, że miejscami może być trochę mniejsza ilość piany, miejscami grubiej, myślę, że zero przecinek dziesięć wata na metr kwadratowy przenikalność cieplna została osiągnięta. Bardzo jest fajne to, że praktycznie przy natrysku po około dziesięciu do piętnastu sekundach to już twardnieje, nie jest tak jak w przypadku pianki zwykłej do okien, że jak dotkniecie, to wbija się palca e, i cały jest upaćkany, tylko tutaj od razu to zastyga. Jest tutaj taki jeszcze mm, po natrysku specyficzny zapach. On może się utrzymywać tak do jednego dnia, panowie mówili, że dwadzieścia cztery godziny maksymalnie. Eee, Dzisiaj no tutaj było pozamykane, jak wszedłem, to było taki delikatnie czuć zapach, aczkolwiek nie był on taki drażniący. Gorzej jest natomiast przy samym natrysku, wtedy je, trzeba chodzić w maskach.
O rzeczach, których nie pomyślałem i warto, żebyście wy o to zadbali, jeżeli będziecie się decydowali na pianę. Mianowicie warto takie rzeczy jak chociażby klamki zabezpieczyć. Tu nie wiem, czy będzie widać, ale pyłek, który był z natrysku piany, osiadł na przykład na klamkach, na futrynach, delikatnie na drzwiach. Też widziałem na oknach dachowych. Mam nadzieję, że to zejdzie. Chyba są jakieś specjalne czyściki do tego. Tak samo jest na przykład tutaj. Trzeba to delikatnie e, przeszorować. Mam nadzieję, że nie porysujemy. Natomiast jeżeli macie możliwość, będziecie się decydowali na tego typu rozwiązania, warto to obkleić, warto to zabezpieczyć. Zawsze to będzie mniej czyszczenia. E, koszty. Koszty za e, cały ten dach, tu mamy powierzchni. No właśnie, ile? Cało, cały dach, cały, ale tu mówimy z tymi tutaj e, no, wypustami, że tak to nazwę, ma sto sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Wewnątrz, nie chciałbym skłamać, ale jest chyba coś koło stu dwudziestu mniej więcej. Zapłaciliśmy dwanaście tysięcy złotych na ośmioprocentowym wacie. Z materiałem lambda dla tej piany wynosi zero przecinek trzydzieści siedem, zero zero trzydzieści siedem. Przy tej grubości daje to przenikalność, jak wspomniałem, zero przecinek dziesięć. Tyle o pianie. Ja biorę się za robotę. Jak widać, już mamy instalację elektryczną zrobioną. O tym nagram osobny, osobny filmik, jak będzie już sto procent gotowe, więc śledźcie kanał. Ja zabieram się za robotę. Dziś czeka mnie rekuperacja, przepusty, trzeba wszystko podciągnąć do góry, na strych. Tutaj już, jak widzicie, trasy autostrady w zasadzie kablowe do szafy R A K, lanowe, internetowe, koncentryczne. Jest tego naprawdę dużo. Jeszcze nie ma tutaj oświetlenia. Elektryka, temat rzeka. Ale tak jak mówię, wszystko pomału, małymi krokami. Trzymajcie się, cześć.